Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Moi kochani, Pan Jezus, radując się w Duchu Świętym, wysławia Ojca, że zakrył rzeczy Boże przed mądrymi i roztropnymi, ponieważ tych Bożych rzeczy nie poznaje się przy pomocy sprawnego intelektu i pamięci, ale objawia je prostaczkom, czyli tym, którzy w swoim sercu, czystym sercu, prostym, które nie zatrzymuje się na pojęciach, ale wnika w tajemnicę Boga, która jest objawiona w stworzeniu i w świecie, i w sercu człowieka, i tam w głębinach swojego serca chcą się spotkać z Bogiem. Bóg otwiera ich oczy poprzez Słowo. Szczęśliwi uczniowie Jezusa, ponieważ Słowo Chrystusa pozwala im dostrzegać Boga, pozwala im słyszeć Słowo Boże i dzięki temu są szczęśliwi. Słowo Boże to słowo zbawienia. Ono przynosi ukojenie sercu człowieka. Temu, kto spocznie w Bogu, tylko ten może odnaleźć prawdziwy pokój, jak o tym wspominał święty Augustyn. Szczęśliwi są więc ci prostego serca, którzy w prostocie przyjmują Chrystusa w Jego słowie i wytrwają w Nim. Osiągają bowiem święty spokój. Co daj nam, Panie Boże, wszystkim. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.